Czyściutki to ładniutki, nie?
No kurde. Tylko puenta. Czyściutki to ładniutki.
Dzień dobry. Miło, że dojechałeś do nas. Miło Ci widzieć kawkę.
A kurde robię. Wszystko dobrze idzie.
Bardzo dobrze, ale lekko?
Lekko.
A co tu będziesz robił w ogóle?
Wymieniam prawie wszystko w zawieszeniu. Klient sobie zażyczył.
A z czym ona przyjechała? Powiedz mi, z czym ona przyjechała. Ja wiem, ale cię sprawdzę.
Przyjechała z półosią do regeneracji, którą klient wysłał. Już przyszła. Okazało się jeszcze, że przekładnia leje. I to mocno. Wyciągnąłem ją. Nie jest to prosta rzecz, aczkolwiek wyciągnąłem. Jest zregenerowana, a teraz wymieniam prawie wszystko w zawieszeniu.
A jak się wymienia w tym rzeczy?
Cieszę się.
Na razie lekko?
Na razie lekko, ale będzie gorzej.
Czy prosto to będzie tędy?
Tak, to tam. Kibel jest w tamtą stronę. Acura 2002 rok z motorkiem 3.2 TLS w automacie. Jarek w manualu.
Schaltgetriebe. Also wir lieben es, oder?
No bo.
A wiesz, ile wahacz kosztuje? Prawie 3 paki. Także to już nie jest kwestia samego wahacza, tylko jego dostępności, nie?
Przed Krzysiem jeszcze wymiana wahaczy, sworznia, wsadzamy maglownicę z regeneracji, wsadzamy półoś po regeneracji. Do tego dochodzą drążki kierownicze, bo przy demontażu maglownicy co musiałeś zrobić, drogi Krzyśku?
Bardzo dużo rzeczy odkręcić, łącznie z wydechem, żeby wyciągnąć. Tak.
Wyciągnąwszy?
Ciągnąwszy. Zaraz założywszy. Czemu tak zimno? Może wakacje są. 37?
Trzyma.
Rdza.
Rdza?
Rdza.
To... Czy to już końcówka?
Moja tak.
To aż tak się zmęczyła kura?
Strasznie. A tak ją kocham. To jeździło, miało mało oleju w wspomaganiu, wody nie dolewał.
Jeszcze tylko zbieżność, mycie i oddajemy.
Trochę podnosił wodę.
Na wymianę filtra pyłkowego, tak zwanego kabinowego, potrzebujemy aż 24 minuty.
Zalecenie producenckie. Nie możemy...
Jakie?
Producenckie.
Co to za słowo?
No, ciężkie.
Nie znam. Producenckie.
Ciężkie.
24 minuty, aczkolwiek MAN Filter zaleca, abyśmy odkręcili pokrywę filtra pyłkowego, która znajduje się tuż pod schowkiem. Na to potrzebujemy 24 minuty.
Tak. Wymagający pojazd ten tu.
To co, sprawdzamy? Czy piszą prawdę?
Sprawdzam. Tak.
3 godziny później.
Go. 22 minuty już.
Poprosiłem się.
Żarówka?
Dobra, tutaj Mercedes GLK z 2010 roku, 3 litry diesel z automatyczną skrzynią biegów. Wymienialiśmy filtr skrzyni, bo olej też skrzyni biegów był wymieniany. Do tego miał serwis olejowy, wymieniony wąż, przewód w pompie wspomagania, ponieważ gdzieś tam zaciekało, poduszkę skrzyni i tak dalej. Ale chciałem Wam pokazać taki trik, sztuczkę na adaptację skrzyni biegów w Mercedesach, jeśli chodzi o tylko automatyczne skrzynie biegów. Po każdej wymianie olejowej taka adaptacja jak najbardziej wchodzi w grę, ponieważ to resetuje skrzynię do ustawień fabrycznych. Dlatego tak, przy zamkniętych drzwiach, drzwi muszą być zamknięte w tej procedurze. Pierwsze co to dajemy samochód na zapłon, nie odpalając silnika. Przyciskamy, mając samochód na zapłonie, pedał gazu do samego końca i trzymamy tak 30 sekund. Ja nie będę tego robił, ponieważ przed chwilą auto już było zaadaptowane. Po 30 sekundach ciągłego trzymania gazu w podłodze gasimy samochód. Kiedy auto zgaśnie, wyciągamy kluczyk, puszczamy pedał gazu i odczekujemy przy zamkniętych drzwiach 2 minuty. Pamiętajcie, żeby podczas tej procedury nie otwierać drzwi. Po 2 minutach odpalamy silnik. Skrzynia jest już zaadaptowana do ustawień fabrycznych, czyli zresetowana i przez pierwsze 15 minut jazdy samochód będzie adaptował skrzynię pod wasz styl prowadzenia. Dlatego bardzo fajne jest to przy każdej wymianie oleju. Taka ciekawostka.